Tężec. Tężec to tak naprawdę choroba układu nerwowego o ostrym przebiegu i jest ona wywołana neurotoksyną bakteryjną, która powoduje przede wszystkim zwiększone napięcie oraz występowanie silnych skurczy mięśni szkieletowych. Tą bakterią, która powoduje rozwój tężca, jest laseczka Clostridium tetani. Jej przetrwalniki są oporne na działanie czynników środowiska, środków dezynfekcyjnych oraz wysokiej temperatury. W ziemi może przetrwać przez wiele lat. Do zakażenia zwykle dochodzi w wyniku zanieczyszczenia zranionej skóry, wrota zakażenia ziemią, która jest nawożona odchodami zwierząt domowych lub innym materiałem, który może zawierać przetrwalniki tej bakterii, na przykład podczas pracy z końmi lub bydłem. Innym rezerwuarem zakażenia jest przewód pokarmowy zwierząt z odchodami. Bakterie są wydalane do środowiska. W warunkach beztlenowych w ranie następuje wzrost bakterii, tylko w obrębie rany, nie rozprzestrzeniają się one w organizmie. A zatem do czynników ryzyka zakażenia się laseczką Clostridium tetani powodującej tężec należą raz zranienie skóry podczas pracy z ziemią, zwłaszcza wzbogaconej nawozem naturalnym, z kwiatami, z końmi lub innymi zwierzętami gospodarskimi, ale także ryzyko jest szczególnie duże w przypadku ran miażdżonych, głębokich, kłutych, postrzałowych, które zawierają ciało obce, są obficie zanieczyszczone ziemią, odchodami, śliną, odpadami rzeźniczymi, nieopatrzonych w ciągu 24 godzin, w przypadku odparzeń i odmrożeń. Jakie objawy, jak tak naprawdę są objawami zwiastunowymi, czyli pierwszymi objawami tężca? Jest to niepokój, gorsze samopoczucie, wzmożone napięcie mięśni, nasilona potliwość, ból głowy, bezsenność, ból i parestezje w okolicach rany, czyli takie odczucie drętwień, mrowień w okolicach rany. Następnie rozwija się już taka pełnoobjawowa, uogólniona postać tężca. Towarzyszy ją zwiększone napięcie i skurcze mięśni. Największe nasilenie występuje w ciągu pierwszych 2 tygodni, bez zaburzeń świadomości, ale mogą występować zaburzenia połykania, trudności w żuciu, a następnie charakterystyczne. Tutaj podkreślam, że bardzo charakterystyczne jest występowanie szczękościsku.
czyli zwiększonego napięcia mięśni żwacza oraz tak zwanego uśmiechu sardonicznego, to powodowane zwiększonym napięciem mięśnia okrężnego ust. Dodatkowo następuje zwiększone napięcie mięśni brzucha, tułów wygina się w łuk w stronę grzbietową, występują silne skurcze różnych grup mięśni, które mogą być wywołane przez czynniki zewnętrzne, takie jak hałas, światło, dotyk z towarzyszącym silnym bólem. Może nawet dojść do niedrożności dróg oddechowych i zatrzymania oddychania wskutek skurczu mięśnia, jakim jest przepona. Dodatkowo mogą pojawiać się zaburzenia ze strony układu wegetatywnego, głównie układu współczulnego, które dołączają się po kilku dniach i najbardziej są nasilone w drugim tygodniu choroby. I stanowić mogą często przyczynę zgonu. Dodatkowo zaburzenia rytmu serca mogą się pojawiać, nadciśnienie tętnicze, może dojść nawet do skurczu krtani, zatrzymania moczu bądź nagłego zatrzymania krążenia. Istnieje jeszcze tak zwana postać miejscowa choroby. W postaci miejscowej choroby dochodzi tylko i wyłącznie do sztywności mięśni w okolicy rany zakażenia i niekiedy następuje samoistna odporność, się kształtuje na toksynę tężcową. Powikłania, jak tutaj widzicie, powikłania są bardzo różniste, ale może dojść do najgorszego, do niedrożności dróg oddechowych, niewydolności oddechowej, czy też zatrzymania krążenia. Podstawową metodą profilaktyki są szczepienia, obowiązkowe szczepienia w kalendarzu szczepień dla dzieci. Szczególnie ciężko taka choroba może przebiegać u noworodków. Jest to tak zwana ciężka postać uogólniona noworodka, którego matka nie była uodporniona przeciwko tężcowi. I rokowanie w tej postaci jest bardzo złe. Dziękuję bardzo za uwagę.